Cześć, z tej strony Oskar, witam Was bardzo serdecznie na kanale Krypto na Fali. Dzisiejszy odcinek będzie zupełnie inny od pozostałych z racji tego, że przejdziemy sobie pierwszorzędnie do danych on-chain. Powiem o 7 bardzo dobrych wskaźnikach, które jak do tej pory wykazywały się bardzo dobrą skutecznością. Następnie przejdziemy do omówienia aktualnej sytuacji na Bitcoinie, no i też powiem tutaj o cykliczności i jakie są predykcje na wycenie Bitcoina w 2025 roku. Na samym końcu przejdę również do ciekawej zależności na dominacji Bitcoina, no i też powiem, co myślę na ten temat. Więc jeśli jesteś zainteresowany, no to zapraszam do oglądania. Zanim jeszcze zacznę i jesteś nowy na tym kanale, no to zachęcam do oddania subskrypcji, włączenia dzwoneczka, żeby być na bieżąco. Zaczynając pierwszorzędnie chciałbym powiedzieć o wskaźniku STH, LTH, SOPR. Mianowicie on porównuje średnią cenę zakupu Bitcoina przez dwie grupy inwestorów. STH, czyli Short Term Holders, ci, którzy kupili Bitcoina w ciągu ostatnich 155 dni, oraz LTH, Long Term Holders, ci, którzy trzymają Bitcoina od co najmniej roku, czasami też liczonego jako 155 dni lub więcej. No i pojawia się pytanie, czy osiągnięto ostateczny zakres dystrybucji. Mianowicie według danych wskaźnik STH, LTH, SOPR znajduje się na poziomie 0,358. Początkowy spadkowy ruch wskaźnika rozpoczął się od poziomu 1,13. Obecna wartość na poziomie 0,358 jednoznacznie sugeruje, że Bitcoin przeszedł już znaczną część długoterminowego trendu wzrostowego. Ponieważ wskaźnik nie pokonał progu 0,2, jest to czerwona pozioma linia, to wysoko prawdopodobne, że wskaźnik STH, LTH, SOPR w ramach bieżącego cyklu będzie nadal spadać aż do poziomu 0,2. Następnie przez pewien czas, jest to przybliżenie około 190 dni, utrzymywać się może poniżej tego poziomu, czyli 0,2. Czerwony poziom wartości 0,2 jest kluczowy z racji tego, że statystycznie końcówka całego długoterminowego trendu wzrostowego na Bitcoinie wypada w okresie, gdy wskaźnik znajduje się poniżej 0,2. Statystycznie pokazuje, że gdy wskaźnik utrzymuje się poniżej kluczowego poziomu, jest to sygnał, że Bitcoin wchodzi w najbardziej korzystny zakres dystrybucji w ramach całego cyklu. Końcowa faza dystrybucji nie jest procesem szybkim, zajmuje zazwyczaj kilka miesięcy, często około 6 miesięcy wzwyż. Jeśli jesteśmy powyżej wartości 1, interpretowane jest to jako najbardziej korzystny zakres dla fazy akumulacji, natomiast poniżej 0,2 wskazuje na korzystny zakres dla fazy dystrybucji. Ponieważ dzisiaj wskaźnik wynosi 0,358 i jeszcze nie osiągnął kluczowego poziomu 0,2, to w obecnym cyklu, czyli jest to globalny cykl wzrostowy Bitcoina, nie jest jeszcze zakończony. Brakuje ostatniego etapu tego cyklu na wskaźniku fazy dystrybucji, przebywania poniżej linii 0,2. Większość wzrostów, około 80%, jest już za nami, co też pokazuje, że jesteśmy dalej, bliżej niż dalej całego cyklu.
Natomiast ja spodziewam się, że końcowa część cyklu na podstawie tego wskaźnika będzie przebiegać w rejonie 130-140 tysięcy dolarów za bitcoina. Przechodząc dalej do kolejnego wskaźnika on-chain, mianowicie MVRV, no to on mierzy całkowitą wartość rynkową bitcoina, czyli kapitalizację pomnożoną przez ilość coinów w obiegu. Mianowicie wartość zrealizowanych wszystkich coinów liczona jest jako suma wartości każdego coina w momencie, gdy ostatnio się przemieściła. Jest to inaczej ostatnia transakcja on-chain. Tak w skrócie, gdy MVRV jest na poziomie 1, no to cena rynkowa dokładnie odpowiada średniej wartości zakupu wszystkich posiadaczy. Wzrostowy ruch wskaźnika rozpoczął się od poziomu 0,873. Fakt, że dzisiaj znajduje się on na dwukrotnie wyższym poziomie, oznacza, że cena rynkowa bitcoina jest obecnie dwukrotnie wyższa od jej wartości normalnej. Strefy przewartościowania, czyli powyżej 3, jeszcze nie osiągnięto. Wskaźnik MVRV w ramach bieżącego cyklu prawdopodobnie będzie kontynuować wzrost aż do wartości 2,75 do 3,2, po czym spodziewam się przełamania trendu na spadkowy. Na wykresie zaznaczono czerwoną poziomą linię na poziomie 3. Osiągnięcie jej oznaczałoby, że cena bitcoina przekracza wartość normalną trzykrotnie. Co więcej, historia pokazuje, że gdy wskaźnik ustabilizuje się powyżej 3, no to wchodzimy w końcową fazę globalnego trendu wzrostowego na bitcoinie, czyli etap finalnej dystrybucji. Zanim trend zacznie się odwracać, no to ponieważ MVRV wynosi 2,2, nadal jest zapas do dalszego wzrostu wskaźnika. Aby osiągnąć poziom 2,75 do 3,2, no cena bitcoina musiałaby wzrosnąć aż do około 130-140 tysięcy dolarów. Następny wskaźnik jest to przepływ i odpływ kapitału. Mianowicie wskaźnik jest obecnie na poziomie 1,89, co oznacza, że średnia wartość za ostatni rok jest dodatnia. Napływ kapitału do bitcoina przewyższa nad jego odpływem. Na tym wskaźniku ważniejszy jest charakter zachowania wskaźnika niż jego same wartości. W ramach bieżącego cyklu na tym wskaźniku wysoko prawdopodobne, że nastąpi agresywna fala wzrostu, która podniesie wskaźnik do wartości zbliżonych do tych, jakie widzieliśmy w poprzednich cyklach. Co do wyceny bitcoina, to według mnie co najmniej 130 tysięcy dolarów. Przechodząc dalej do dwóch wskaźników, mianowicie niezrealizowanego zysku i strat długoterminowych posiadaczy oraz następnie też powiem o krótkoterminowych posiadaczach. Natomiast pierwszorzędnie wskaźnik jest powyżej wartości 0, co oznacza, że długoterminowi posiadacze mają więcej niezrealizowanego zysku niż strat. Obecnie znajduje się on znacznie powyżej poziomu 0, co świadczy o ogromnej ilości niezrealizowanego zysku. Natomiast wskaźnik mieści się w przedziale od 0,5 do 0,75, czyli powyżej kluczowej granicy 0,5, co wskazuje na to, że długoterminowi posiadacze wciąż wierzą w dalszy wzrost ceny Bitcoina. Wysoko prawdopodobne, że wskaźnik LTH NUPL w bieżącym cyklu będzie rósł aż do okolic 0,75, 0,85, po czym spodziewam się jego odwrócenia, no i rozpoczęcia też trendu spadkowego. Na wykresie wyróżniono też czarną poziomą linią na wartości 0,75. Przełamanie tego poziomu uruchomiłoby fazę euforii, no i też potencjalne osłabienie się dominacji Bitcoina, ponieważ jest to ostatni też element cyklu, czyli euforia, nie wystąpiła jeszcze, więc wskaźnik jest bardzo blisko osiągnięcia poziomu 0,75, co też można wywnioskować, że wzrost na tym wskaźniku jeszcze się nie zakończył. No i też wciąż istnieje pewien zapas do wzrostu. No uważam, że zobaczymy jeszcze fazę euforii na tym wskaźniku, jak w poprzednich cyklach, co oznacza, że przedział 130-140 tysięcy dolarów za bitcoina pozostaje realnym targetem w średnim terminie. Natomiast jeśli chodzi o krótkoterminowych posiadaczy, no to tutaj widzimy, że według tego wskaźnika znajdują się na poziomie 0,047. Wskaźnik jest nieco powyżej zeru, zatem krótkoterminowi posiadacze mają więcej niezrealizowanego zysku niż strat. Obecna wartość powyżej 0, czyli krótkoterminowi posiadacze znajdują się w fazie nadziei, natomiast wysoko prawdopodobne, że wskaźnik STH NUPL w bieżącym cyklu będzie rosnąć aż do zakresu 0,25 do 0,30, po czym wysoko prawdopodobne spodziewam się globalnego odwrócenia trendu, no i też przejścia do trendu spadkowego. Na wykresie też jest czarna pozioma linia na poziomie 0,25. Przełamanie tej granicy uruchomiłoby fazę optymizmu. Jeśli chodzi o statystykę, no to historycznie dane dla tego wskaźnika pokazują, że długoterminowe trendy wzrostowe na Bitcoinie zwykle kończą się dopiero po wyjściu wskaźnika w fazę optymizmu. Przebywanie w tej fazie sygnalizuje nadchodzące zakończenie się wzrostu ceny Bitcoina, no i też zmianę trendu na spadkowy. Ponieważ ostatni element cyklu wzrostowego jeszcze nie wystąpił, a wskaźnik wciąż znajduje się w bezpiecznym zakresie, uważam, że wzrost na tym wskaźniku jeszcze będzie trwać, no i pójdziemy tutaj znacznie wyżej. Więc kierunek Bitcoina pozostaje bez zmian i dalej targetuje tutaj poziomy 130-140 tysięcy dolarów. Ostatni wskaźnik, o którym chciałbym powiedzieć, jest to realizacja zysków i strat. Jest to według mnie najmocniejsza zależność z racji tego, że tutaj też widać dywergencję. Według danych tego wskaźnika znajdujemy się obecnie na poziomie 11,44, co oznacza, że uczestnicy rynku realizują zyski w 11-krotnie większej skali niż straty. Realizacje zysków zdecydowanie przewyższają nad realizacjami strat, co też widzimy tutaj na wykresie. Ten wskaźnik prawdopodobnie osiągnął już swoje maksimum, natomiast prawdopodobnie najwyższy poziom został zarejestrowany na poziomie 21, czyli to było 17 grudnia 2024 roku, No i zakładam też, że ten szczyt nie zostanie pobity, natomiast wkrótce na wskaźniku pojawi się bearish dywergencja. Widzimy też dywergencję chociażby w 2021 roku, co też to zadziałało, natomiast oznacza to, że dalsze wzrosty ceny Bitcoina nie będą już tak wspierane rosnącymi wolumenami na tym wskaźniku, co też historycznie zapowiada odwrócenie trendu na spadkowy. Co więcej, mimo że obecnie nie obserwujemy jeszcze bearish dywergencji na wykresie, no statystyki tego wskaźnika wskazują, że jest to ostatni element cyklu Bitcoina. Natomiast w średnim terminie priorytetem pozostaje dalszy wzrost, który dopełniłby też ten cały model on-chain, no i uczyniłby go cykl wzrostowy tak pełnym na tym wskaźniku. Czyli chociażby w 2021 roku widzieliśmy, że drugie przebicie tego szczytu utworzyło nam bearish dywergencję i teraz również może być podobnie. Natomiast według tego wskaźnika no powinniśmy też osiągnąć około 130-140 tysięcy dolarów na Bitcoinie. No i widzimy też, że większość ruchu, około 80% już się odbyła, no natomiast potencjał wzrostu jest ograniczony, lecz nadal istnieje też rezerwa około 20%, która moim zdaniem no pozwoli Bitcoinowi osiągnąć tą cenę minimum 130 tysięcy dolarów. Zanim przejdę do analizy na TradingView, chciałbym podsumować wszystkie wskaźniki, o których powiedziałem. Mianowicie no, większość z nich jest już po 80% wzrostach, czyli tak naprawdę widzimy, że potencjał wzrostu jest już ograniczony, a zostało nam zaledwie 20% dodanych targetów. Więc rynek znajduje się już w późnej fazie wieloletniej hossy. Natomiast no, większość z tych wskaźników pokazuje, że wzrost jest do poziomu 130-140 tysięcy dolarów jak najbardziej realny. Natomiast jeśli chodzi o TradingView i analizę Bitcoina, to też tutaj widzimy, że od ATH chociażby w 2013 roku do następnego ATH mieliśmy około 1477 dni. No i to był cykl w 2017 roku. Natomiast cykl w 2021 roku trwał nam 1421 dni. No i też widzimy, że predykcyjnie gdybyśmy nanieśli te wszystkie okresy na obecny cykl, no to prawdopodobnie skończy on się tutaj w listopadzie lub w październiku. No i możemy pójść do poziomu 130-140 tysięcy dolarów. Natomiast jeśli chodzi o dominację Bitcoina, to też tutaj poprowadziłem dwie linie trendu. Ostatnio mówiłem o też ciekawej zależności na podstawie RSI interwału tygodniowego, że jak mieliśmy pierwszy high, przebicie tego szczytu, wyjście dołem przez tą linię trendu, później wybicie, no to dopiero wtedy dominacja Bitcoina zaczęła nam się osłabiać, jak też widzieliśmy dywergencję na RSI. To samo może być w obecnym cyklu, czyli widzimy pierwszy high, wybicie, drugie high, no i też tworzy nam się tutaj dywergencja na interwale tygodniowym, więc dominacja Bitcoina wkrótce może nam zawracać. Natomiast na tym wykresie możemy zauważyć, że spadek dominacji Bitcoina w poprzednim cyklu w 2021 roku trwał nam tutaj około 140 dni, więc ten cały poziom obniżył nam się z 74% do 40%.
Natomiast warto zaznaczyć, że około 70% całkowitego spadku dominacji nastąpiło w zaledwie 56 dniach. Gdybym wrócił teraz do tego wykresu, no to tutaj widzimy, że do tego czerwonego obszaru brakuje nam około 150-160 dni. Więc jeśli dominacja Bitcoina zacznie nam zawracać, to wysoko prawdopodobne, że może być podobnie jak w 2021 roku, czyli gwałtownie spadniemy i w zaledwie nawet 56 dniach no całkowity ten spadek no może wynosić właśnie większość całkowitego spadku, który może tutaj osiągnąć target na poziomie 46%. Nie mówiłem jeszcze o tym przed chwilą, natomiast chodzi tutaj o zakresy FIBO, czyli widzimy od 61% do 78% jest opór, no i wsparcie jest na poziomie od 23% do 38%, czyli to jest wszystko FIBO. Więc zobaczymy, czy to się wszystko sprawdzi. Ja uważam, że dominacja Bitcoina no może nam zawracać w około sierpnia, no i też alty zaczną się mocno umacniać, no i też zacznie się ten długo oczekiwany alt season, no i zobaczymy, do jakich poziomów spadnie nam dominacja. Podsumowując cały dzisiejszy odcinek, no to powiedziałem bardzo dużo o wskaźnikach on-chain, mianowicie 80% z nich no już została zrealizowana w tym cyklu, ale żeby został tak wypełniony w 100% dany model cyklu, no to musimy jeszcze pójść 20% do góry na danych wskaźnikach, co by dało wzrost na Bitcoinie do poziomu 130-140 tysięcy dolarów. Przypominam, wszystkie wskaźniki zależności są zbudowane na przeszłości, na modelach matematycznych, czy to analizie technicznej, czy danych on-chain. No i my na podstawie nich jesteśmy w stanie podejmować lepsze decyzje inwestycyjne. Więc na pewno pojedynczych wskaźników nie traktowałbym w taki sposób, żeby podejmować na podstawie niego pojedynczą decyzję inwestycyjną. Więc to by było w dzisiejszym materiale na tyle. Ja jeszcze uważam, że dominacja Bitcoina zacznie się osłabiać w tym cyklu, no i alty mogą ruszyć w okolicy sierpnia. Więc jeśli dzisiejszy filmik Wam się spodobał, no to zachęcam do pozostawienia komentarza, do pozostawienia łapki w górę. No i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!